Cześć, z tej strony aslani. Kontynuujemy naszą przygodę w The Legend of Zelda Phantom Hourglass. Jestem na Merkai Island. O, no i teraz pójdziemy sobie do Grandpy. Znaczy teraz, zaraz. Dokończyć nasz Phantom Sword. Aczkolwiek jeszcze chcę sobie kupić worek bombczu za tysiaka. Ponadto tutaj nie pokazywałem tego, albo pokazywałem, ale nic z tym, nic nie użyłem tego. Tu jest taki jeszcze jeden sklep, gdzie sprzedajemy właśnie skarby i części od statku. I myślę, że sobie teraz coś posprzedaję. Na przykład Goron Amber. To jest sporo warte, właśnie 800. Ja w ogóle zapomniałem o tym. A, czy trzeba tak pojedynczo? Już mam 2000. 2800. A myślę, że z 5000 uzbieram za te skarby. Spokojnie. O, za to chcę tylko 50. Czyli bodajże białe perły są bardziej wartościowe. Ale coś mam i tak mało tych skarbów. Pamiętam, jak grałem na Nintendo DS-ce, to tyle tych skarbów miałem pod koniec gry. Jeszcze w trakcie nawet sprzedawałem i sporo miałem ich. O, za to chcę 800. Za te piórka. O, to będzie miał ponad 5000. Skoro za to chcę 800. 7000 już mam. 7800.
O, za to 50 tylko. A, wiem dlaczego miałem tyle tych skarbów. Bo kupowałem je też w sklepach, żeby potem sprzedać je drożej. Dobra, uciekam już stąd. Idę tam, gdzie mam iść. Nie wiem, czy Grandpa będzie w swoim domku, czy będzie przed świątynią. Bo chyba teraz jeszcze będę musiał się udać do świątyni. Tam nie będzie dużo do zrobienia, co prawda. Ale jednak będzie trzeba. Tak, on tutaj jest. Mamy ostrze. Malutkie to ostrze. Malutki to będzie mieczyk. Ale idealny w sumie dla naszego bohatera. Nasz bohater jest też malutki. <laughs> Tak, tego bossa Beluma może tylko zniszczyć właśnie ten święty miecz. Tak, teraz Grandpa łączy naszą klepsydrę z ostrzem. Dzięki czemu powstaje nasz upragniony Phantom Sword. Jeżeli ktoś grał w inne części Zeldy, to może skojarzyć, że ten miecz jest podobny do innego miecza, właśnie z innej części, z jednej ze starszych części Zeldy. Aczkolwiek tamten miecz miał trochę inną funkcję. Tak, ładny mieczyk. A co z naszym starym mieczem? Co jeszcze?
Dowiadujemy się, że pamięć Cieli została wyssana przez ataki właśnie Belluma. Znaczy, kiedy zaatakował Bellum. Tak, Bellum nie ma szans ze mną. Jestem zbyt zajebisty. Nie no. Mam miecz tylko zajebisty. Juuu. Dobra. Pora iść do świątyni Króla Oceanów. Kurczę, szkoda, że nie mam tutaj 20 tych kryształów. Bym już miał na drugim poziomie duszka odwagi. No ale trudno. Teraz się właśnie zastanawiam, czy robić świątynię od początku. Co, lineback? O. Co on tutaj robi w ogóle? A, czyli boss... A, zaraz. Nie pamiętam, jak to było. Boss chyba jest w świątyni, a nie na morzu. Nie wiem, coś mi się pomieszało. Kojarzę, że coś było na morzu. Nie wiem, może mi się coś popierdzieliło znowu. Dobra, lineback nam nie pomoże.
No, generalnie Lineback życzył nam powodzenia i że jednak nie jest takim skurczysynem. I powiedział, że o nas się też martwi, o mnie i o Ciele. Dosyć miło. Wow, to ten ptak. Szalony ptaszek. Dobra, wbijamy do świątyni. No zapiszę sobie tutaj. No i teleportujemy się na szóste piętro świątyni. Zaraz, jak to będzie? Zaraz. Czy ja będę miał tylko 2 minuty? Aha. To odjęło mi tylko 2 minuty, dobra. Źle przeczytałem. Dobra, lecimy. Ej, czemu ja tutaj jestem? To tak trochę bez sensu, bo... A, czyli tę część świątyni będę musiał robić od nowa, rozumiem. Dobra, mam nadzieję, że to mi się uda szybko zrobić. Hop, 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 hop. Zaraz, co tu było? Nie pamiętam tego wszystkiego. A, tam coś się stało chyba. Aczkolwiek jak tutaj to otworzyć? Chyba... Nie wiem. Ale... No w sumie mogę coś zademonstrować. Zapomniałem kompletnie o tym. Nie wiem, jak mogłem o tym zapomnieć. Ciach, ciach. No i teraz żadne fantomy nam nie grożą. Mogę ich pozabijać. Właśnie Phantom Sword ma taką zdolność zabijania fantomów. Tego też sobie zabijemy. A co będzie nam tu? O, odwracaj się.
O! Tylko trzeba trafić go w tył. Bo tak to nie zginie. Giniesz, kolego. I teraz tak. Jakby to zrobić, żeby szybko tam dojść? Na pewno tędy. Tutaj tym razem użyję myszki. Nie zrobię tego błędu co kiedyś. Co to otwierało? Aha, dobra, te drzwi, spoko. I tu jest kamień numer 2. Dobra, to ja już sobie tutaj pobiegnę z tym. Nie pamiętam, jaki kamień tam trzeba było wsadzić. O Jezu. A, kwadrat chyba. Żeby tam szybko przejść. O, dobra, ja to teraz zrobię. Ej, zaraz tu jest jakiś ten pan skradający się. Hej, kolego. Myślisz, że mnie zaskoczysz? Dobra, jeden kamień już tutaj mam. Dobra, idę zabić tamtego fantoma. Proszę bardzo, giniesz, kolego. I ty też, przy okazji. O, i mamy skrzyneczkę. A, idę kamyczek odłożyć na miejsce. Teraz tu mam okrągły. Kwadratowy jest tutaj i idę teraz po trójkątny, ok. Czyli wszystko jest na swoim miejscu. Kolego, nie uderzysz mnie. Mnie się nie da zabić. Ty też się tutaj nie skradaj. Dobra, idę teraz po tą skrzynkę. O, część do statku. O, w ogóle nic nie robiłem z tym statkiem. A też o tym zapomniałem, ale to nie jest jakieś istotne.
A tu jest skrzynka. A, tu jest trójkątny, tak? Okej, dobra. Chociaż zaraz, jeszcze za coś bym sprawdził. Coś bym sprawdził, ale to już w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejny odcinek. No i na razie, cześć.